Mądre opracowania, podręczniki, ekspertki i guru od komunikacji mówią: pamiętaj o odbiorcy. Pewnie macie w swoich organizacjach przepracowane, do kogo kierujecie przekaz. Może to rodzice małych dzieci, młodzi dorośli albo seniorzy, ale jak o nich pamiętać w natłoku codziennych zadań? Mam na to prosty patent. Kiedy piszę post, komunikat dla mediów czy wsad do mailingu, wyobrażam sobie osobę po drugiej stronie, bardzo konkretną, i dostosowuję do niej treść i formę, bo przecież inaczej będę pisać z myślą o 19-letniej Marcelinie, inaczej o 60-letniej Marii, a jeszcze inaczej, kiedy chcę zaciekawić moją informacją dziennikarkę radiową. Myślenie o osobie, która jest po drugiej stronie, wyobrażenie sobie, jak reaguje i co ma w efekcie zrobić, bardzo mi pomaga. Sprawdź, czy zadziała u Ciebie. A więcej o odbiorcach działań promocyjnych znajdziesz w poradnik NGO.pl.